Football Team to piłkarska gra przeglądarkowa typu menadżer. Ja już gram w tę grę od jakiegoś czasu, ale powstał nowy serwer o nazwie Classic. Dlatego stworzyłem nowy team o prostej nazwie Marki Mareczka. Gram na pozycji środkowego obrońcy, bo można na mnie polegać, jak na Zawiszy... Ee, Bydgoszcz. Czyli nie można. Jeśli chcecie mi pomóc i by drużyna Marki Mareczka doszły do chwały, albo przynajmniej wyszły z trzeciej ligi włoskiej, bo tak nas randomowo przydzielono, to dołączajcie do naszej drużyny. Link macie w opisie. Ważne, rejestrując się z mojego linku, dostajecie na start pięćdziesiąt tysięcy punktów energii, a to jest bardzo przydatne na sam początek, bo to daje możliwości, by trenować swojego zawodnika, trenować odpowiednie dla pozycji umiejętności. Za codzienne treningi i robienie zadań mamy możliwość dostawania strojów, piłek czy innych gadżetów, które mają wpływ na umiejętności waszego zawodnika. Bierzcie udział w treningach, możecie pracować lub się stołować, tak bez niczego. Pamiętajcie, serwer Classic, dołączajcie z linku w opisie, dostajecie na start pięćdziesiąt tysięcy punktów energii. Make Marki Mareczka great again, albo przynajmniej make.
Jan Bednarek z urazem.
Spójrz, spójrz na tę grafikę, nie?
No, dużo jest miejsc, w których woda przecieka.
No dobrze, ale popatrzmy na to zadaniowo. Gramy z Litwą, przy całym szacunku i z Maltą. Spokojnie, to jest...
Mówię, żeby ciągle robił tak, jak mają być problemy, to lepiej niech będą w takich meczach.
Hmm.
Co tak łazi?
Się baba nie interesuje.
Drobisz jak gejsza.
Aj cicho. Co jest?
Szybko, szybko, bo się zesra.
Nie teraz.
Boniek dzwonił. Wraca.
Co? Naprawdę?
Nie.
To co mnie baba straszy?
A tak chciałam ci puls podnieść jeszcze bardziej.
Ja już od rana nerwowy.
Co tam? Wyniki przyszły i znów masz H P V?
Co?
Jajca.
Baba widziała, co Probierz w pokoju na tablicy napisał?
Że rezygnuje?
Nie.
Aj.
Napisał, że nie ma przyszłości.
Będzie się wieszał. Cholera. Przegrałam zakład.
Co? Jaki zakład?
Nasz związkowy. Obstawiamy, jak bardzo praca selekcjonera reprezentacji Polski wywali misia z papci. Ja stawiałam na załamanie i choroszcz.
Jezus, czy wy życia i empatii nie macie?
My? To nie my tym prezesujemy.
Szybko! Trzeba działać! Marek! Marek!
O tak, najlepszy człowiek do działania.
Marek? Gdzie Marek?
Może pojechał po ten sznur.
Cześć! Fajnie, że jesteście wszyscy. Selekcjoner poprosił mnie, bym z wami chwilę porozmawiał na temat powołań.
No, ale ja nie mogę. Mam kontuzję.
Aha. Zieliński do wyjebania.
Co?
Coś jeszcze? Urbański?
Ja jestem zdrowy.
To czemu ostatnio nie grasz?
Bo w tej Monzie to patola.
Ostatnia drużyna Serie A i nie grasz?
Ja gram.
Brawo! Dostaniesz ciasteczko.
Nie wiem, co się dzieje, ale ta cała Monza...
Za.
Może za słaby jesteś?
Może się ku... zamknij. Panie Marku, młody pyskuje.
Widzę.
Ten jakiś siedziesiona.
Makowiec.
Na Monzie to tylko Schumacher był dobry.
Ten jaki obeznany. Hamiltoniarz pewnie jebany, co?
Tylko Max Verstappen.
Chyba Verstappen. Zalewski?
Ja nie przepadam.
Za czym?
Za straponem.
Aha.
Ja mogę. Ja przyjmę co chcecie.
A ty to?
Ja Karol. Znacie mnie.
Nie.
Linetty czterdzieści siedem A.
Rozmiar w klacie?
Jaka miseczka?
Miseczka do ryżu.
Ja chcę grać w kadrze. Proszę, przypomnijcie sobie o mnie. Powołajcie mnie.
Jak ty masz czterdzieści siedem A, z czego trzy średnie.
Ja, ja, ja nawet ten strapon przyjmę.
Uuu, poświęcenie. Selekcjoner lubi takich.
Przekażesz?
Przekażę.
Fuj.
Obrzydliwe. A luzie, nie takie już widziałem.
Co?
Się eksperymentuje.
Fuj.
Dobra, dobra. A czemu nie ma Sebaldka, tylko Marek jest?
Sebaldek zajęty jest. Ciężko pracuje. <laughs> Uff, ciężko normalnie.
No ciężko.
<laughs> A jak kurna uraz?
Jaki uraz, ściemniałem przed Hansim.
<laughs> Kurna, dobry normalnie.
Sebaldek, tu kurna jest życie.
<laughs> Jak w Madrycie kurna?
Tu w Barcelonie.
<laughs>
Plaza, piłecka, słonko. Żyć nie umierać.
Kurna, normalnie pięknie jest.
Sebaldek, ja tu chyba zostanie już na zawsze.
<laughs> No i super, kurna. <laughs> Robert, fajnie, że się normalnie, kurna, czujesz, że się już dobrze.
Nic mnie nie boli.
<laughs> No i kurna zajebiście, bo <laughs> ja właśnie z powołaniami normalnie przyleciałem.
Ale mnie wydarwie.
<laughs> Co kurna?
Ała i teraz poczułem ukucie w krocu.
<laughs> W krocu, kurna?
Ała, ała, wszystko boli lewego. Ała, ała.
Dobra, dobra, lewy nie ściemniaj. Sebaldek, bierz starego do Polski w te dwa stopnie w cieniu i niech łacha mapami tam na wszystkich.
Ała, ała, strasznie boli.
Z kim wy teraz gracie?
Eee, <laughs> z Litwą i kurna Maltą normalnie.
<laughs>
Dobita mnie.
Zabawne. Idę się trochę upalić.
<laughs> Chyba kurna opalić.
Nie, normalnie upalić.
Ała, ała.
<laughs> Kurna.
Cześć Bartek.
Dzień dobry, panie Joe.
Przyjechałem z misją. Mam powołanie do rozdania.
Super. Dla mnie?
Jezus, co to tak głośno?
Standard. Prezes z trenerem rozmawiają.
Ratunku! Ratunku! Pani Joe! Co się dzieje? Fejo! Fejo! Fejo to debil! Co?
Prezes! Prezes gdzie biegnie? Prezes wraca! A ty? Kto ty? W ryj chce?
To jest pan Joe y, ze sztabu reprezentacji.
Aha. I chce w ryj?
Co? Ja? Nie, nie chcę w ryj.
Ale wie, że mogę dać?
No słyszałem, że może.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo ja to wszystko dla Legii.
No na pewno.
Ja mam Legię w serduszku.
Super. A czy Legia ma Fejo w serduszku?
Uuu.
Co?
No.
A w ryj chce?
O, panie trenerze, widziałem tam Mioduskiego.
Gdzie? Prezes! Legia w serduszku.
Nieźle się to bawicie.
No jest kolorowo.
To ja już sobie pójdę.
A powołania?
Zastanowimy się jeszcze.
Jak to?
To trzeba sprawdzić, czy ten Fejo nie zaraża.
Co?
Co jak ten patogen Legii się w reprezentacji rozniesie?
Patogen? A selekcjoner co na to?
O, ten to ma jeszcze trudniej.
A gdzie pojechał?
Nie rozumiem, panie trenerze. Po co ja panu potrzebny?
Probierz sam nie wierzy w to, co mówi, ale Probierz potrzebuje Bednarka.
Do czego?
Jako bufor.
Bufon?
Hello, boss.
Cześć, Mati.
Cześć?
Kasz, zdrowy?
What?
Are you got any kontuzja?
Contusia?
Bednarek, buforuj.
Mati, coach is asking, are you in good shape? Do you have any injury?
No, boss. Everything is great. I feel great. No injuries. I'm ready to play. I'm waiting for the call up.
Wszystko u niego dobrze. Czeka na powołanie.
Zajebiście, niech czeka.
Panie trenerze?
Boss.
Ostatnie pytanie, ostatnia szansa dla Kasza.
Last chance, Mati.
Okay, I'm ready. What's the question?
Jak powie inwokację, to Probierz go powoła na mecz z Litwą i Maltą.
Inwokację?
What is inwokacja?
Inwokacja! Inwokacja!
Umie?
What?
Invocation, motherfucker!
Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Kto się stracił?
O. Uuu.
Kurwa. Zaskoczył Probierza.